Witajcie kochani, z tej strony ogrodnik Janusz. Witam Was w sezonie 2024. Mamy obecnie luty, połowy i zaczynamy taką naszą drobną pielęgnację krzewów owocowych. Tutaj od razu Was zapraszam w lewym górnym rogu do linku, gdzie rozmnażaliśmy porzeczkę. No i teraz minęły 2 lata, odkąd rozmnażaliśmy porzeczkę i możecie w tle zobaczyć teraz krzewy, które z tego wyrosły. Wtedy jako ciekawostkę planowaliśmy właśnie nasadzenia na dwóch poziomach. Tu mamy jedną porzeczkę na wyższym poziomie, a druga porzeczka rośnie nam na poziomie gruntu. Myśleliśmy, że pierwszy rząd będzie dużo lepiej rósł, a okazało się finalnie, że ta porzeczka na wyższym poziomie lepiej rośnie. I możecie sobie tutaj dla porównania zobaczyć. To są dwuletnie porzeczki, no bardzo mocno rozkrzewione, a tu mamy dwuletnią porzeczkę, ale w gruncie. No i dużo mniej rozkrzewiona jest, przyrosty są dużo mniejsze, takie możecie zobaczyć, że tutaj do 20 cm, a w przypadku tych na poziomie to te przyrosty są 40, nawet półmetrowe niektóre, więc bardzo duże. Problem mógł być z tym związany, że tutaj w gruncie mieliśmy zbity grunt po prostu, no i dodatkowo dużo tutaj jakby rosła trawa, jakieś takie chwasty i to utrudniało rozwój krzewu. A na górze mieliśmy luźną glebę, która była nadsypana, więc struktura gleby była luźna, korzenie miały ułatwioną jakby możliwość penetracji tego gruntu, a dodatkowo nie było jeszcze dużo tutaj chwastów rozrośniętych, więc korzeń swobodnie się rozwijał, a jak korzeń się swobodnie rozwija, to i nasza górna część krzewu się bardzo też ładnie rozwija. Choć mieliśmy też wpadki tutaj na górze i jak możecie zobaczyć, tutaj mamy jedną porzeczkę, która no po prostu się nie przyjęła, ale prawdopodobnie jakiś to wadliwy był krzew, no i prawdopodobnie usuniemy ją i zastąpimy jakąś inną. Dobra, jeżeli chodzi o pielęgnację porzeczki w pierwszych latach, czyli w momencie, kiedy krzew jest młody, to tutaj możecie się przybliżyć. I o, jeszcze jako ciekawostkę można zobaczyć, że w zeszłym roku już nam tutaj porzeczki kwitły, no i owocowały oczywiście. Tu mamy owoce, tu mamy owoce, których nawet nie zbieraliśmy, więc po roku od posadzenia w kolejnym sezonie możemy już się spodziewać porzeczek. A to jest główny argument dla tego, żeby właśnie rozmnażać rośliny we własnym zakresie, no bo jak widzicie, efekty bardzo szybko przychodzą. No, jeżeli chodzi o formowanie krzewów, no to tu możecie zobaczyć, że Dobrze bardzo się rozwijają nam krzewy i mamy dużo odrostów od nasady pnia, więc o te odrosty będziemy starali się zadbać, a te starsze gałęzie, czyli brązowe, takie ciemniejsze kolorem, które mają dużo krótsze przyrosty, one w tym roku będą nam bardzo dobrze owocowały, ale w kolejnych latach już coraz mniej i coraz mniej, więc jakby planujemy to, że w przyszłości będą usuwane te pędy, a te młode staramy się tak formować, żeby się ładnie nam rozkrzewiały i nie zagęszczały się jakoś nadmiernie. No więc zabieramy się. Niestety mamy tu przykład krzewu, który bardzo ładnie nam się rozrasta na zewnątrz. Jedyne co, to bym skrócił te najdłuższe pędy zeszłoroczne, tak żeby nam się ładnie rozkrzewiły w kolejnych latach. I ścinamy nad pędem, tak mniej więcej centymetr. Zawsze ścinamy gałęzie pod skosem. Tu mamy kolejne od nasady pnia rosnące gałęzie. I nie wiem, czy cokolwiek widzicie, bo kamera jest za daleko. No, tu mamy kolejne pędy rosnące zaraz od nasady korzenia, czyli są bardzo dobre gałęzie i chcemy je zachować i chcemy, żeby się ładnie nam rozkrzewiały. Więc tutaj, gdzie mamy już kilka takich pączków fajnie zagęszczonych, ścinamy powyżej, pod skosem. I kolejny. I tu kolejny mamy. Ścinając te pędy musimy też mieć na uwadze to, że jakby te pączki, które ścięliśmy, no nie będą niestety nam w tym roku owocować, ale w kolejnych latach zbierzemy tego plony, ponieważ dużo więcej będziemy mieć tutaj gałęzi i dużo więcej pąków. Możemy też właśnie pościnać tutaj czubki. To będzie taki sygnał dla krzewów, żeby się skupił na budowanie masy od korzenia. No i tak przycięty krzew zostawiamy i w tym roku będziemy się cieszyć dużą ilością owoców, ponieważ tutaj zostawiliśmy dużo zeszłorocznych właśnie przyrostów, a na kolejne lata już przygotowujemy krzew, żeby się tutaj nam rozrastał i dał jeszcze większe plony. No. W tym filmiku to już wszystko. Zapraszam Was raz jeszcze tutaj do poprzednich filmików z rozmnażania porzeczki dla zainteresowanych i żegnam się z Wami. Życzę udanych plonów.